Zostań do końca, bo w tej jednej minucie możesz naprawdę poczuć zmianę. Tylko oddech, cisza i ty. A na końcu poczujesz coś, czego nie da się opisać słowami. Weź spokojny wdech i długi, miękki wydech. Z każdym oddechem twoje ciało mięknie, a serce otwiera się na spokój. Poczuj ciepło w środku klatki piersiowej. To wdzięczność. Cicha, prosta, prawdziwa. Powiedz w myślach: jestem gotowy przyjmować to, co dobre. A teraz uśmiechnij się, bo właśnie to dobre już tu jest.